Dzisiaj porozmawiamy o emocji, której wszyscy doświadczyliśmy, ale rzadko się do niej przyznajemy. Mówi się o niej szeptem, a jednak widać ją w codziennych rozmowach, komentarzach w internecie, plotkach. Zawiść ta cicha trucizna. Czy to naprawdę nasza narodowa specjalność? A jeśli tak, to skąd się wzięła? Dlaczego się jej wstydzimy i czy możemy się od niej uwolnić? Zawiść to nie tylko chcę mieć to, co ma ktoś inny. To coś bardziej jadowitego. To nie chcę, żeby ktoś inny to miał. To pragnienie, by sukces drugiego człowieka jakoś się skończył, bo mnie boli, że go osiągnął. Psycholodzy mówią jasno. Zawiść bierze się z porównań i z niskiego poczucia własnej wartości. Gdy nie mamy kontaktu z własnymi potrzebami, sukces kogoś innego boli jak przypomnienie o tym, że u nas czegoś brakuje. Profesor Janusz Czapiński mówi wprost. Mamy w Polsce szkołę zawiści. Taki klimat społeczny, w którym ci, którzy się wybijają, muszą się tłumaczyć. Ludzie sukcesu często słysz- słyszą, komuś się powiodło, to pewnie ukradł albo ma znajomości. W badaniach C B O S aż sześćdziesiąt trzy procent Polaków uznaje zawiść za jedną z najbardziej szkodliwych cech narodowych. Doktor Dorota Krzemionka wskazuje, że Polacy odczuwają zawiść przede wszystkim wobec swoich sąsiadów, współpracowników, znajomych z klasy. Im ktoś nam bliższy, tym większy dyskomfort, że on ma, a ja nie. Skąd to się wzięło? Nie da się tego oddzielić od historii. Przez wieki żyliśmy w kulturze niedoboru. Rozbiory, wojny, komunizm nauczyły nas myśleć, że życie to walka o przetrwanie, a jak coś masz, to znaczy, że zabraknie tego komuś innemu.
Do tego dochodzi chłopska mentalność wspólnoty, czyli być równym, nie wychylać się. Nie lubimy tych, którzy wychodzą przed szereg, bo przypominają nam, że sami czegoś nie zrobiliśmy. W P R L-u sukces był podejrzany, a bogactwo niemoralne. To echo trwa do dziś. Czy to się zmienia? Tak. W młodszych pokoleniach e, pojawia się coś nowego. Pokolenie Z, ludzie wychowani w internecie, mediach społecznościowych, e, w globalnym świecie, są bardziej otwarci na sukces innych. Nie zawsze jest to czysta radość, ale często to już zdrowa zazdrość, a nie jadowita zawiść. Czasami myślą, też tak chcę, zamiast niech mu się nie uda. Zawiść to emocja, która może coś nam pokazać. Gdy ją czujesz, to sygnał. Zatrzymaj się. Zdaj so- zadaj sobie pytanie, co we mnie zostało poruszone? Czego ja sam sobie nie daję? Rozwiązaniem nie jest tłumienie zawiści, tylko praca nad własnym poczuciem wartości i uznaniem także dla innych. Jeżeli chcemy kultury, w której możemy rosnąć, musimy zacząć cieszyć się z czyichś sukcesów, a nie je sabotować. Publiczne wspieranie, gratulacje to nie tylko gesty, to lepsza przyszłość wspólnoty. Zawiść niszczy nie tylko relacje, niszczy nas samych. Może warto spojrzeć na nią z innej strony, jako lustro, które pokazuje, czego pragnę, ale się boję. A wtedy może nie zazdrość, tylko inspiracja. Zawiść to emocja, która rzadko pojawia się na ustach, ale często gości w sercu. Cicha, ukryta, często zaprzeczana. Biblia nie pozostawia na tym zjawisku suchej nitki. Zawiść to siła destrukcyjna, sprzeczna z miłością wspólną i Bożym zamysłem dla człowieka.
Zawiść to nie tylko pragnienie tego, co ma ktoś inny. To ból na widok cude- cudzego dobra. Chęć, by drugi człowiek stracił, bo wtedy ja poczuję się lepiej. Już w Księdze Mądrości pojawia się mocna, fundamentalna diagnoza. A śmierć wdarła się na świat przez zazdrość diabła. Doświadczają jej ci, którzy stoją po jego stronie. To jedno zdanie mówi bardzo wiele. Zawiść to nie tylko ludzka słabość, to początek rozkładu. Zazdrość szatana wobec człowieka stworzonego na obraz Boży prowadzi do upadku i śmierci. W tym sensie zawiść to antymiłość. Nie tworzy, ale niszczy. Nie raduje się dobrem, ale cierpi z jego powodu. W liście do Galatów apostoł Paweł pisze: Uczynki ciała są wiadome: cudzołóstwo, nieczystość, rozwiązłość, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, kłótnie, zazdrość, gniew, chorobliwa ambicja, waśnie, rozłamy, zawiść, pijaństwo, hulanki i tym podobne. Dlatego powtarzam to, o czym mówiłem już wcześniej. Ci, co tak postępują, nie posiądą Królestwa Bożego. Czyli zazdrość i zawiść wymienione są obok grzechów cielesnych i egoistycznych. To uczynki ciała, czyli natury nieodkupionej, egocentrycznej, odciętej od ducha. Kto pozwala zawiści rosnąć, oddala się od życia wiecznego. Księga Przysłów bardzo trafnie oddaje skutki zawiści, pisząc: spokój serca ożywia ciało, a zawiść jest jak próchnica kości. Zawiść nie tylko rani innych, zżera nas od środka. To cichy wirus, który zabiera radość z życia. Nawet jeśli masz dobre życie, jeśli stale patrzysz na innych, to nie widzisz własnych darów. Serce staje się zgorzkniałe, ciało niespokojne.
List świętego Jakuba ostrzega przed fałszywą mądrością, która opiera się na zawiści. Pisząc: jeśli natomiast wasze serce napełnione, e, wasze serce napełnione jest e, rozgoryczoną zazdrością i chorobliwą ambicją, to nie wywyższajcie się nad innych i nie kłamcie wbrew prawdzie. Taka mądrość nie pochodzi z nieba, ale jest przyziemna. Kieruje się tylko zmysłami i jest diabelska. Gdzie bowiem panuje zazdrość i chorobliwa ambicja, tam jest niepokój i wszelkie przewrotne działanie. To bardzo aktualne. Zawiść rozsadza wspólnoty, rodziny, społeczeństwa. Zaburza relacje, podważa zaufanie, prowadzi do podziałów. Tam, gdzie rządzi zawiść, nie ma pokoju. Zawiść to także emocja, która według Ewangelii doprowadziła do skazania Jezusa. Jak w Ewangelii świętego Mateusza wspomniano, wiedział bowiem, że wydali go z zawiści. Ci, którzy znali pisma i prawo, nie mogli znieść, że ktoś inny zyskał posłuch. Nie chodziło o prawdę. Chodziło o statut, status, wpływ, władzę. To zawiść wobec dobra miłości i światła pchnęła ich ku złu. W słynnym hymnie o miłości święty Paweł pisze: miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą. Zawiść nie może współistnieć z miłością. Tam, gdzie rodzi się miłość, zawiść umiera. Ale odwrotnie też. Tam, gdzie pielęgnujemy zawiść, miłość nie może się rozwijać. Zawiść to ciemność, która gasi światło. Biblia ukazuje ją nie, nie jako drobną wadę, ale jako poważne zagrożenie duchowe. To grzech, który odcina od Boga i ludzi. Ale też, i to ważne, emocja, która może być sygnałem. Może mówić: zobacz, czego sam sobie odmawiasz. Zobacz, jak bardzo nie widzisz dobra w sobie.
Zamiast zawiści wdzięczność. Zamiast rywalizacji życzliwość. Zamiast porównań świadomość swojej drogi.